Generał Douglas MacArthur był jednym z najwybitniejszych dowódców Armii Stanów Zjednoczonych. Podczas II wojny światowej dowodził armią aliancką na południowo-zachodnim Pacyfiku. Został uhonorowany najwyższym odznaczeniem wojskowym, Medalem Honoru. Ponadto otrzymał 70 innych odznaczeń różnego rodzaju, w tym wielokrotnie za odwagę i męstwo. W pierwszych dniach wojny na Pacyfiku, kiedy przebywał wraz ze swoimi podwładnymi na Filipinach, otoczony przez nacierających Japończyków, napisał modlitwę za swojego kilkuletniego syna, pozostawiając w ten sposób jemu i nam duchowe dziedzictwo. Generał Douglas MacArthur, modlitwa za syna. Panie, ukształtuj mi syna, który będzie dość silny, by wiedzieć, kiedy jest słaby. Dość odważny, by stawić czoło samemu sobie, kiedy będzie się lękał. Takiego, który będzie dumny i nieugięty w uczciwej porażce oraz pokorny i łagodny w zwycięstwie. Zbuduj mi syna, którego życzenia nie zastąpią czynów. Syna, który pozna Ciebie i zrozumie, że poznanie siebie jest kamieniem węgielnym wiedzy. Prowadź go, modlę się, nie ścieżką łatwą i wygodną, ale pod naciskiem i wpływem trudności oraz wyzwań. Niechaj nauczy się mocno stać w czasie burzy. Niechaj nabierze współczucia dla tych, co upadli. Ukształtuj mi syna, którego serce będzie czyste, a cele wzniosłe. Syna, który będzie umiał zapanować nad sobą, zanim zacznie panować nad innymi. Takiego, który będzie sięgał w przyszłość, ale nigdy nie zapomni o przeszłości. A kiedy dasz mu już to wszystko, dodaj proszę dość poczucia humoru, by zawsze umiał zachować powagę, ale nigdy nie traktował samego siebie zbyt poważnie. Daj mu pokorę, aby zawsze pamiętał o prostocie prawdziwej wielkości, otwartym umyśle prawdziwej mądrości i słabości prawdziwej siły. Wtedy ja, jego ojciec, ośmielę się wyszeptać: nie żyłem na próżno.